Gad, zbójcy napadać go będą, on zaś będzie następował im na piętę. Tekst poprawny według przykładu starożytnego. Od Asera tłuste pokarmy. On będzie dostarczał przysmaków królewskich. Neftali jak rozłożysty terebint, dający miłe przepowiednie. Terebint, drzewo przypominające wyglądem dąb. Tekst poprawiają inni. Neftali łanią na wolności, rodzącą piękne jelonki. Józef, latorośl owocująca, ratorośl owocująca nad źródłem. Gałązki pną się po murze. Wiersz niejasny, inni tłumaczą dzikim źrebięciem osła na zboczu góry. A choć łucznicy będą go prześladować, godzić w niego i na niego czyhać. Łuk jego pozostanie niezłamany i ręce jego sprawne. Dzięki potężnemu Bogu Jakuba w imię pasterza i opoki Izraela. Pierwsze dwa stychy inni poprawia, poprawiają według L X X, lecz ich łuk został złamany przez mocarza, a mięśnie ich ramion nadwyrężone. Dzięki Bogu Ojcu Twoich, który Cię będzie wspomagał. Dzięki Wszechmogącemu, który Ci będzie błogosławił. Będą to błogosławieństwa z niebios wysokich, błogosławieństwa z najgłębszych otchłani, błogosławieństwa piersi łona. Błogosławieństwa Ojca Twego niech dłużej trwają niż błogosławieństwa mych przodków. Jak długo trwać będą pagórki odwieczne, niechaj spłyną na głowę Józefa, na głowę tego, który jest księciem wśród swoich braci. Przodków inni poprawiają według L X X i Księgi Powtórzonego Prawa, rozdział trzydzieści trzy, wers piętnaście, pagórki inni tłumaczą niż błogosławieństwa gór wieczny, niż pagórki odwieczne, pragnienie lub rozkosz pagórków odwiecznych, wulgata. Beniamin, wilk drapieżny, co rano rozrywa zdobycz, a wieczorem rozdziela łup. Porównaj Księga Sędziów, rozdział trzy, wers piętnaście do trzydziestu, rozdział dwadzieścia jeden, wers piętnaście do dwadzieścia pięć. Wszyscy ci to dwanaście szczepów izraelskich, a to do nich powiedział ich ojciec, wygłaszając do każdego z nich stosowne błogosławieństwo, gdy im błogosławił. Śmierć i pogrzeb Jakuba.
Potem tak im przykazał: Gdy ja się połączę ze swymi przodkami, pochowajcie mnie przy moich praojcach w pieczarze, która jest na polu Efrona Hittyty, w pieczarze, która jest na polu Makpela w pobliżu Mamre w kraju Kanaan, a którą kupił Abraham wraz z tym polem od Efrona Hittyty tytułem własności grobu. Tam pochowano Abrahama i Sarę, jego żonę, tam pochowano Izaaka i jego żonę Rebekę, tam pochowałem Leę. Pole to wraz z pieczarą zostało kupione od synów Heta. Gdy Jakub wydał te polecenia swoim synom, złożył razem swe nogi na łożu. Wyzionął ducha i połączył się ze swoimi przodkami.